Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo, ale to bardzo cieszę się, że mamy okazję ze sobą się spotkać. Jeśli Państwo pozwolicie, my sobie razem z Panią Sekretarz, Panią Moniką również spoczniemy, będzie się nam wygodniej rozmawiać. To, co chciałem... O, może sobie usiądźmy. To, co chciałem podkreślić, bardzo się cieszę, że akurat z Państwem zaczynamy pierwsze spotkanie z cyklu spotkań. No i myślę, razem będziemy się troszkę uczyć tego trybu, tego cyklu naszych spotkań i wymiany informacji. Przede wszystkim
Ja tam zbierałem informacje, byłem kandydatem do Rady Miasta z osiedla Rzochów i zbierałem taką propozycję spraw, które można by było załatwić, przyszły radny mógłby załatwić. Ja przekazałem tą listę do pana Marka Zalewnickiego i do pana, panie prezydencie. Pewnie jest tam, te punkty są zawarte, ale może przypomnę kilka spraw, które tam były, które były poruszone. To było tak, poprawa oświetlenia ulicy Wojsławskiej, oświetlenie ulic Biedronki, Jagodowa, plac zabaw dla dzieci tutaj na osiedlu Wojsław,
Podleśna jeszcze.
Podleśna, przepraszam, jeszcze Podleśna. I no, chciałem zapytać też, co z Domem Ludowym, bo no, ten obiekt stoi niewykorzystany, znaczy wykorzystany, widzę, że tam jakieś rzeczy po prostu przywożą, jest w tej chwili jako chyba magazyn wykorzystywany. Także te punkty chciałbym, żeby się pan prezydent
Ja się nazywam Jacek Tejchma, jestem dyrektorem Centrum Kultury i Dom Ludowy w Wojsławiu akurat jest w naszej administracji. Jak pamiętam, na przestrzeni chyba 16 lat podejmowaliśmy próby rozmów z Państwa przedstawicielami i kilka stowarzyszeń, jak Państwo dobrze pamiętacie, też próbowało się tam ulokować, jednak z mizernym skutkiem. No niestety, w mojej opinii, samo otoczenie tego obiektu jest troszkę nieszczęśliwe, bo nie ma miejsca, jak Państwo wiecie, na parking, żeby jakąkolwiek działalność uskutecznić. Tam może stanąć najwyżej 4-5 samochodów. W obecnej chwili Państwo widzicie, jak podjeżdżają samochody po rozdział tych środków żywnościowych, co się tam dzieje. Bywa, że ulica nawet jest zablokowana i ciężko przejechać, więc to jest problem pierwszy. Drugi problem jest taki, że po inwentaryzacji budynku, a taką wykonaliśmy na zlecenie prezydenta przed kilku laty, Jesteśmy w stanie ocenić jego jakość. Pan pewnie zna jakość tego budynku. Tam trzeba by wykonać od podstaw wszystkie prace instalacyjne. Budynek jest zamoczony, więźba dachowa jest w bardzo kiepskim stanie, więc rzeczoznawca, który pojawił się, pan Stanisław Schab, rzeczoznawca z Rzeszowa, ocenił, że trzeba by wymienić całą więźbę, trzeba by zaizolować całe fundamenty, trzeba by doprowadzić nowe instalacje gazowe, wodne. To wszystko jest potrzaskane wskutek mrozów, ponieważ tam, no, krótko mówiąc, był kiepski użytkownik albo go w ogóle nie było. No nie mieliśmy, tak jak mówię, szczęścia. No cóż mogę w tej chwili powiedzieć, no chętnie przystąpimy do jakichś rozmów, jeżeli Państwo macie ochotę na ten temat rozmawiać. Urzęduję w Domu Kultury w pokoju 15 na drugim piętrze i o każdej porze, nie wyznaczam dnia, po telefonicznym zgłoszeniu chętnie z Państwem porozmawiam, jeżeli macie jakieś pomysły. Jak dobrze pamiętam, chyba rok temu toczyła się dyskusja, czy ten budynek wpisać do rejestru zabytków, czy nie wpisywać. Ja byłbym ostrożny z wpisem, bo wpis do rejestru w zasadzie utrudni pracę, a nie ułatwi. Nie oczekujcie Państwo, że spadną duże pieniądze od konserwatora, bo konserwator ma, jak wiem, a wiem dobrze, nie więcej jak 9-8 milionów na całe województwo i generalnie obsługuje budynki sakralne, budynki kościelne, więc jeżeli będziemy mogli wskórać cokolwiek u konserwatora po wpisie do rejestru zabytków, to to będzie kwota rzędu 40 tysięcy. Ktoś powie, no dobrze, to na początek dobre i tyle, ale to naprawdę trzeba mieć świadomość, że może to utrudnić potem ewentualne prace remontowe.
Radiowej, Dębickiej, Wandy. Rzochów kończy się, no nie wiem, koło cmentarza, a później jest czarna dziura. Wziąwszy pod uwagę rozkoszne tiry śmigające tam do za 22 i od za 24, jest to bardzo uroczy zakątek i wracanie o tej porze do domu przypomina skoki zajączka na poszczególne mostki. Dziękuję, czekam na odpowiedź.
W standardzie pan dyrektor Siemek, pan naczelnik.
Więc oświetlenie ulic to tutaj, jak już panu wcześniej odpowiedziałem, już no,
Proszę do mikrofonu bliżej, żeby było pana dobrze słychać.
jeżeli chodzi o oświetlenie, no to jest procedura cała, czyli warunki techniczne, projekt, ujęcie w budżecie zadaniowym. No, przyjmuję wniosek o realizację, no tak, no tyle na dzisiaj mogę powiedzieć.
Wspominali. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że w ogóle osiedle Rzochów i Wojsław wydaje się, że w ogóle były takimi kulami u nogi miasta, tak się przynajmniej do tej pory wydaje. Były potraktowane po macoszemu. To chyba nie tylko moje wrażenie, ale chyba i obecnych tutaj współmieszkańców.
Przypominano sobie o tych osiedlach przed wyborami. Dobry przykład, zagospodarowanie rynku, jakiś pseudo-chodnik, nazywam go pseudo specjalnie i złośliwie, ale taka jest prawda, pomiędzy kościołem a cmentarzem, bo niektórzy sobie z tego zdają sprawę, ale to jest bubel, a nie chodnik, poprawiany nomen omen jeden raz i dalej źle zrobiony. Ja bym nie chciał po prostu, żeby, mam nadzieję, prezydent jest nowy, mam nadzieję, że nowe też czasy nastały, aby przypominano sobie o nas tylko przy wyborach i fundowano nam pseudochodniki. Pewnie, że prezydent oczekuje naszych sugestii, podpowiedzi, ale również my też oczekujemy, że prezydent wyciągnie rękę tą przysłowiową do nas i spojrzy na te osiedla inaczej. My sobie zdajemy sprawę, że są to małe osiedla.
Poszedł razem z nią na wybory. Powiedziała dziecku: kochanie, ten pan nie jest świętym Mikołajem. To znaczy zobaczymy, słucham dokładnie Państwa uwag i te rzeczy, które tylko będą możliwe, będziemy się starali robić. Natomiast bierzcie Państwo pod uwagę, spotykam się z Państwem i tutaj razem z kierownikami poszczególnych jednostek, aby posłuchać najważniejszych kwestii, które najbardziej Was bolą. Zrobimy z tego pewną hierarchię tych zadań, których Państwo oczekujecie, które są Wam najbardziej potrzebne i będziemy się starali je jak najlepiej zorganizować. Czy uda się zorganizować wszystko, tego nie gwarantuję. Do tego będziemy dążyć. Ale no, bierzcie Państwo to pod uwagę.
Jeszcze chciałem tutaj zabrać głos odnośnie, może to jest akurat sprawa dotycząca Mielca, ale generalnie jesteśmy młodymi ludźmi, mamy dzieci i też moglibyśmy pójść na spacery. Co z terenem nad Wisłoką, który został też nieudolnie zagospodarowany i na przykład ja tutaj wnoszę o zrobienie jakiejś ścieżki rowerowej albo czegoś od tutaj, tam co się wodę pobiera, na przykład do ulicy Rybackiej, bodajże to jest na Rybackiej, ewentualnie do Domu Ludowego. Mówimy o terenie na Wale, prawda?
Płacili nam podatki, gdybyśmy byli w gminie wiejskiej, mielibyśmy już drogi. A tak wszystko idzie do środka. Zaniedbanie jest tak duże i panie prezydencie, pan widzi, ile ludzi przyszło. Widać, jak tutaj wszystko zostało po prostu cofnięte. Ja mieszkam przy ulicy Grzybowej, która od wojny nie była utwardzona. A istnieje jak ulica Grzybowa, gdzie nie wysypano ani jednych taczek żwiru. Wiem o tym, że jest tu w tej chwili ciało wykonawcze.
Barbara, zapraszam do Wydziału Urbanistyki i Gospodarki Gruntami. Zajmuję się faktycznie nabywaniem gruntu i regulacją ulicy Grzybowej. Ulica Grzybowa jest taką drogą, która jakby faktyczny jej przebieg nie jest na działce ewidencyjnej, która należy do miasta. Częściowo jest po gruntach prywatnych i w tej chwili próbujemy to regulować.
Są dwa sposoby. Pierwsze to jakby nabycie aktami notarialnymi gruntów, które muszą być przeznaczone na poszerzenie istniejącej drogi, bo taka droga, minimalna szerokość drogi publicznej musi wynosić 10 metrów. I do takich parametrów chcielibyśmy doprowadzić tą drogę. I teraz, żeby to zrobić, możemy nabywać aktami notarialnymi, ale do tego nam jest potrzebna decyzja o lokalizacji celu publicznego, z uwagi na to, że nie ma tam planu zagospodarowania przestrzennego. Decyzja nie może być wydana na działkach, które są użytkami leśnymi, a tam kilka państwa działek jakby oznaczone są w ewidencji gruntów jako lasy. Okręgowy Zarząd Lasów Państwowych, do których wysyłana jest decyzja, odpowiedziała nam negatywnie, czyli